Cześć, z tej strony SQ2LXA. Tak obiecałem, test skrzynki mAT-40. Skrzynka na maszcie 6,5 metra. Do skrzynki podpięty dipol 19,5 metra. I próbujemy. Na razie sprawdzamy,
Dobra, to się...
jak wygląda ten na dipolu. Start, tak?
Dobra, start.
Nie, to tyle to jest minimalnie.
Nie, nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło.
To samo.
Proszę bardzo. Dipol mam w tej chwili za długi 19,5 metra, to jest dipol troszeczkę za długi do inwerter TV. Dobra, podpinamy do radia i zobaczymy, jak skrzynka. A, w ogóle taki numer, że skrzynka bez zasilania z radia. Wyłączymy zasilanie. Nie wiem, czy rozwiera, czy zwiera antenę.
Jak mogę jeszcze tego, to przecież jeździłem do szkoły musiałem tam dowodem na coś.
Brak zasilania, SWR idzie do góry.
Masz ty, mam cały czas.
Dobra. Podajemy zasilanie i stroimy, tak?
Masz analizator wpięty do analizator, kabel masz do analizatora, to nie strój tego.
Aha, dobra, teraz nic nie stroimy, zgadza się, Paweł powiedział właśnie.
Przepiąć?
Tak, przepnij, jeżeli możesz, przepniemy przewód do radia i zrobimy pierwsze strojenie. Przydałby się przełącznik, jakiś muszę jeszcze kupić przełącznik antenowy.
Nie psuj, później se spalisz analizator albo coś.
Aha. Zestrojone, ale świeci się please wait.
Proszę czekać, tak?
No. Pierwsza próba nieudana, coś się
Za zimno ma.
zazimno, bo nie dostał informacji zwrotnej z tej,
Czekaj, wszystko jest na pewno dopięte.
ze skrzynki. Dobra.
Albo za długa antena.
Nie, to tyle to powinno. To może sprawdzić sobie na 3500 na przykład, tak? Jak będzie bliżej strojenia anteny.
Nie, coś się nie komunikuje właśnie.
Kończył.
No dobra, ale jest komunikat tutaj.
Skończył i nadawanie cały czas się świeci.
Aha!
No, czyli coś się zepsuło. A w domu było dobrze.
Że po prostu już na takiej dźwigni mi mówisz, to jest
Dobra. Kontynuacja filmiku. Z kolegami tu wspólnie z klubu doszliśmy do wniosku, że antena jest za dobra i skrzynka stroi.
gówniano delikatny, bo masztem to zaraz puknie w samochód, nie?
Przekaźniki przestały w tej chwili klikać, ale czekamy. Radio czeka na odpowiedź ze skrzynki, że antena jest zestrojona. No i to niestety trwa jakiś czas.
Także
To jest do gównianej anteny. Kawałek długa się wiesza i na prosto
tak. Tutaj koledzy podpowiadają. Niestety skrzynka służy do kiepskiej anteny, a nie do dobrej anteny. Albo radio jakiś ma limit minuta, czy ileś może mieć radio limit, albo skrzynka limit, że jeżeli minuta nic nie zestroiła, to...
No tylko dziwne, no bo przekaźniki faktycznie zestroiły.
Znaczy już skończyły, tak? Czy zestrojone jest, tak?
Być może, wiesz, no słuchaj, to też nie masz informacji, bo nie masz takiego wyświetlacza jak w tej miniatu czy coś, co się dzieje od razu, nie?
No. Tak, no.
Tylko jednak jest komunikacja z radiem.
O, dobra, koniec strojenia. Ale zmienimy pasmo, tak? Zmieniamy pasmo.
No zobacz na 5 MHz nawet właśnie, radio nie nadaje.
Radio moje nie nadaje, zablokowane jest. Dobra. I antenka zestrojona, próba. No, SWR poniżej 1,5 no. I zmiana pasma.
To faktycznie skrócimy ten
14.
To tak?
I stroimy.
jedno ramię się skróci i zobaczymy na zasadzie, jakby to był sam long wire.
Dobra. Znaczy, który jest to masowe?
Nie, górny i masowe jest tamten.
Zestrojona.
Z tej strony?
Tak, jak się przewróci ten
No, do 1,5 SWR.
To trzeba poluźnić, żeby była luźniejsza i się nie
masz.
Zmiana pasma
przewróci. A ja tam to popsuję zaraz, jak już skończę tam chwilę.
i 28 MHz.
No to będzie taki inwerter L. Uwaga, bo masa wtedy idzie w dół i masa idzie w bok.
Zestroiła. No to troszkę wyższy SWR.
Potem wszystkim kablem.
1,7 czy tam do 2 dobija.
Pytanie, czy ten kabelek jest w ekranie na przykład? Powinien być, no bo to się też tak mówi.
Ojku, za daleko poszedłem.
No to znaczy, to jest stworzona.
Wracamy na to. A 1,8 zobaczymy pasmo. 1,8 nie próbowaliśmy.
Long wire, żeby to chodziło, tak?
No różnie, bo zależy, czy ma jeszcze transformator na wyjściu, czy nie. Wszystko jest też tylko...
1,8 nie zestroiła, panowie.
No. Nie miała prawa. Jak masz SWR powyżej 10, to nie zestroi.
Tak, ale nie, chodzi o to też, że ta skrzynka chyba nie stroi na...
To inaczej, bo...
Ona jest chyba od 3,5 napisane
Znaczy nie, to raczej
Aha, aha.
w instrukcji.
stroi od tego, od oporności, od iluś do iluś chodzi.
No oczywiście, tak jest.
No.
Jakbyś miał tutaj pewnie lepszy.
Dobrze, no jeszcze zrobimy, zobaczymy test analizatorem, przylecimy właśnie antena, jak się zachowuje w poszczególnych pasmach. To będzie miarodajne. Dobra, wyłączamy skrzynkę.
Przepiąć ci ja na analizator.
Tak.
A to się nie powinna na
Dobra, teraz zepsuliśmy antenę, odpiliśmy jedno ramię. Znaczy nie odpiliśmy, tylko do masztu, żeby nie było przeciwwagi. I próba strojenia.
Przeciwwaga jest, tylko w dół.
A, przeciwwaga jest, no tak niby.
Na 1.8 nie zestroiła i prawidłowo ta skrzynka nie stroi, tak? Na 1.8.
Nie stoi powyżej jakiegoś tam SWR-a, bo pewnie jakby.
Nie, chyba w zakresie, chyba nawet nie ma w instrukcji właśnie, że ona nie stroi.
Ale masz ten sam, popatrz.
Ale ten sam błąd. W paśmie 3,5 właśnie.
Czyli coś tu na 80 nie. Nie będę.
Dobra, a jeszcze trzeba by próbę zrobić, a masz jeszcze krótszy kabel?
No, obetniemy tego. No, mam 10-metrowy właśnie.
No to co?
A beczkę masz?
Beczkę mam.
Daj beczkę. Tudzież.
Aha.
Tak dla takiego.
Myślisz, że to?
Nie wiem.
Tam jest w kablach, w torbie jest z kablami nakręcone są kable.
Jest.
A może i faktycznie to się indukuje.
Coś się indukuje. No, powinniśmy radio uziemnić, taka jest prawda. <laughs> Niby jest uziemione przez maszt.
Poczekaj, nie odpinaj jeszcze.
Bo jeszcze,
Tak, tak.
Nadaje jeszcze?
tak, jeszcze nadaje.
To na trochę większym rdzeniu jakimś zrobiłeś?
Tak, ale to jest jakiś porządny rdzeń, podobno 61, to jest chyba nawet nie wiem.
60.
Dobra, zakończyło nadawanie. Dobra, tu podpowiedź chłopaków, zobaczymy, czakrę balona zastosujemy przy radiu. Czy to jest taka wina?
Czy to cokolwiek zmieni po prostu, bo...
Ale ja to przypuszczam, że wina zasilania, gdyś może dali większe zasilanie.
Nie.
No chociaż nie, no, jeżeli to się dzieje tylko w jednym paśmie, to zgadza się.
Słuchaj. Podpiąć się pod akumulator samochodowy możesz, odpalić auto i będziesz miał 14 czy tam 13,5 V.
A może to jest jakiś krytyczny <laughs> moment, że poniżej 1 V też mi się wydaje, ale...
Myślę, że to nie jest jakieś tam nie wiadomo co, dobra. Próbuję jeszcze raz.
Dobra, i stroimy. Nie. Skrzynka ma ewidentnie problem w paśmie 80 metrów. Tam, gdzie powinna być najczęściej używana. Albo kwestia właśnie, że przewód to jest ten ćwierć fali, tak? Znaczy,
No niby tak, no tylko teraz ją popsuliśmy strasznie, tak, bo mamy tylko jedno ramię.
No tak, ale to jest sposób być może, że nie powinna być taka długość. To by było...
No nie, no słuchaj, no to by napisało, wiesz, tak jak, nie wiem, na 1.8, że nie zestroiło w ogóle czy coś, tak?
ale nie, gdzieś czytałem, że niektóre skrzynki właśnie nie stroją gdzieś tam jakieś tam częstotliwość rezonansowa, czy coś tam jest, to mają problem.
Tak, no. No masz inny kabel, zrobimy 10 metrów i zobaczymy. Za chwilę.
Poczekaj jeszcze w takim układzie.
Nie no, jeżeli wiemy, że ten kabel nie może być 10 metrów, to skracamy go do, mówię, 19, skracamy go do 15, zobaczymy, co będzie, no.
Chcesz go psuć jednak?
A nie.
Nie, nie, no ja chcę tylko położyć jeszcze kabel pod kabel, to jeszcze zmieni.
Paweł robi próbę. Kabel, przeciwwagę kładziemy pod ten,
One są blisko siebie.
pod promiennikiem. No, zaraz ten maszt nam runie, bo się skrzywił.
Dobra, gdzieś tam... Nie.
Niesamowicie.
Dobra, to weź teraz jeszcze raz zapuść strojenie. Skończył stroić.
Dobra, już Paweł skończył, żeby go tam...
No i dobra.
Teoretycznie jest jeszcze gorzej.
Nie. A było szybciej.
Szybciej było, znacznie.
No, było szybciej.
<laughs> Bo jest jeszcze gorzej.
Wiesz co, a podejrzewam, że gdybyśmy zrobili, wiesz, jaki manewr, że ten kabel byśmy skręcili go, żeby trochę ziemi miał więcej, być może.
Bo jest jeszcze gorzej.
Wiesz co, no bo
Nie, ja sobie mówię, zrobimy próbę, żeby na krótszym przewodzie trzeba zrobić próbę i...
Tak, tak, ale w tej chwili już od razu zrobiło, tak?
No, zrobię różnicę.
I to znacznie szybciej.
No. Po prostu tak jak gdzieś było opisane, że nie może być w rezonansowej częstotliwości.
to wszystko zależy, czy
No.
Skrzynka...
No tak, no ale to przy bardzo małych niedopasowaniach powinna.
Dobra, wiesz co możemy zrobić? Możemy ten kabel ma 10 metrów, doczepić do niego i zrobimy nie 20 metrów, tylko zrobimy 30 metrów długości.
No 27 taki long wire, żeby zrobić na przykład.
No.
No dobra, to próba robimy.
Już inaczej, nie?
Tak, teraz próba tutaj. Dołączyliśmy do tego 19,5 metra, dołączyliśmy. Ile teraz będzie, Paweł? Z 25 metrów?
No 26.
Będzie... Za 26 metrów w tej chwili będziemy mieli przewodu. Zobaczymy, jak zestroi 26 metrów.
Dobra, dobra. No i co, nie starczy do drzewa, Grzesiu?
Całe moje plany wzięły w łeb niestety, bo skrzynka się dziwnie zachowuje, jeżeli antena jest dobrana dokładnie ćwiartka fali. Dobra, film trochę chaotyczny, ale kombinujemy niestety ze skrzynką. W tej chwili mamy 10 metrów przewodu i tak 10 na maszcie.
Tylko 10, tak?
Przeciwwaga, wszystko przy maszcie tak leży. I próba strojenia. No i nie zmieniamy pasma, tylko myśmy stroić.
Nie, na 1,8.
No 1,8 oczywiście nie zestroił, bo już jest za krótki. Nie zestroił.
A jest w łeb, od razu skoczył.
No to jedziemy 3,5. No, ewidentnie skrzynka ma problem w paśmie 80 metrów.
No dziwne, tak jak w domu ci stroiło. Chcesz, to mogę podjechać tu autem i przepniemy się na wyższe napięcie.
No. No ja też mogę odpalić swojego, no.
Żebyś miał, nie wiem, rozwiane to, czy nie ma za mało.
No właśnie o to chodzi. Teraz pytanie, czy za niskie napięcie, no ale dlaczego tylko w tym paśmie się tak zachowuje?
Nie, nie, no właśnie, radio pracuje z normalną mocą, więc dziwne zjawisko.
No. Zestroiła? Nie zestroiła.
Nie zestroiła, tak?
A, nie, nie zestroiła.
No nie, już jest za krótkie te 10.
Nie, nie zestroiła.
Aha. Tak.
Ale ma problem dostroić, czyli w tym paśmie ma problem. Dobra, jedziemy dalej. 7.
Siódemkę powinna złapać.
Stroi bez problemu, tak?
No,
Bardzo dobrze.
No, no.
i to 3,5 średnio się stroi.
Ktoś ma 3,5 właśnie. Stroi. I weźmiemy jeszcze 28.
Też coś mamy, tak?
Stroi szybko.
No właśnie, dziwne, że tak 80.
No może tylko moja felerna jakaś jest, że coś z tą 80 ma nie tak.
Dobra, ale poczekaj, a nam zestroiło jak żeśmy... Dobra, bo jeszcze...
A nie, dołożyć teraz jeszcze te 5 metrów na to, ale to nic nie daje, tak?
Tak, tak.
Bo
Nie no, wtedy żeśmy rozciągnęli pod tym i od razu zaczęło...
było lepiej, było inaczej, tak?
Było lepiej, tak?
No bo pogorszyliście SWR, no to...
No. No nie, no ale to SWR 2 czy 3 powinna dostrajać, no pierdzielenie tam.
Dobra.
Dobra, tak jak teraz, tak to
Dobra, z przeciwwagą pod promiennikiem. I cały czas to 3,5.
nie powiem nerwówki, jak ma zestroić, to ma zestroić.
Teraz pytanie, czy to wina radia, czy to...
O. <laughs> Pomogło od razu.
Pomogło, tak?
Tak.
No, teraz
Wiesz co, mi się wydaje, że chyba jakbyśmy zrobili taki manewr, że... Aha, to wtedy, bo tu jest odizolowane. Jakbyśmy końcówkę tej anteny...
Ale nie, no maszt jest połączony z masą skrzynki, chyba, tak?
Ale ewidentnie brakuje skrzynce ziemi, tak?
No, w skrzynce brakuje ziemi przy
No.
Tak. Jak dostaje ziemi, to od razu zaczyna.
80. Dobra, jeszcze zrobimy próbę, wiesz co, uziemię radia, zobaczę.
No ale to w tej chwili przez maszt nie... Ty najpierw zrób próbę, a dopiero filmuj.
Dobra, próba, uziemniliśmy i maszt, poprawiliśmy uziemienie masztu. Uziemniliśmy również radio.
Zbiorczo podleliśmy.
Tak jest. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie no, teraz...
Kurwa, z 15 osób wczoraj dzwoniło z życzeniami.
Nie, zobaczcie, to tak.
Byłem w szoku.
Dobra. Niby zakończyło, ale jakby skrzynka nie dawała zwrotnej informacji, że zakończyłam strojenie.
Czyli cały czas to samo, co było, nic co nie zmieniło.
No, i tylko to się dzieje w paśmie 80 metrów.
<clears throat> Teraz pytanie, czy to jest kwestia radia? Trzeba jeszcze drugie radio wykombinować.
No. Trzeba by drugie radio sprawdzić, właśnie wykluczyć.
Na innym urządzeniu.
Kawranek jakie ma radio? Takie małe, przenośne?
8, 9, 7.
Ale i też jest, tak? I też pewnie wyjście ma.
No pewnie tak, pytanie, kwestia konfiguracji.
No to trzeba by...
Pawła drugiego, bo miał mi użyczyć tej 450 na jeden dzień. Jego trzeba zbałamucić, ale
Tak z innym radiem, żeby zobaczyć, nie?
z innym radiem, żeby zobaczyć.
Dokładnie.
No bo to dziwne zjawisko, ci powiem.
Jak się okaże, że z drugim radiem robi to samo idealnie, no to...
Znaczy, że jest skrzynka winna.
Nie, to znaczy, że to po prostu, wiesz, nie wszystko jest tak kompatybilne. Po prostu błąd, że nie mamy jakiejś innej skrzynki do Jesu, takiej tej fabrycznej, tak? Dobra, teraz kabel leży pod spodem, ale to nic nam nie dało, tak?
No, jak idziesz z kablem, wziąłeś go w rękę, to od razu SWR skoczy powyżej 3.
Aha.
Masz, Paweł, bardzo duży SWR, uważaj. Paweł poszedł z kabelkiem, także...
O, poprawiła się z WR.
No.
No bo też czasem się zapuści, bo ona i tak dupy
Nie, to jest...
Czyli widzisz, kabel mimo wszystko, że idzie po masie i wzięcie go w rękę, mimo że to jest na minusie, powoduje
Tak.
Skrzynka ma jakiś błąd, widzisz, ona ma, podejrzewam, jakiś czas graniczny, ma minutę, trzeba sprawdzić, czy to dokładnie trwa.
zmianę. Tak.
On ma jakiś tam ustawiony czas graniczny strojenia minuta, czy tam 30 sekund.
Jak nie złapie, to po prostu, że nie złapała.
Nie złapie, to wtedy daje sygnał, że nie złapałam i to wszystko, nie? Tylko dlaczego nie może zakończyć strojenia na 80 metrów, to jest właśnie problem. No jest jakiś błąd.
No dobra, dlaczego nieraz to jej się udaje?
No nieraz się udaje właśnie.
No właśnie. Różnie, tak? No właśnie.
No, teraz na siódemce też ma gorzej.
Nie.
Nie, to jest na 3,5.
Jest 3,5.
Nie, nie zakończyła.
No zobacz, czemu ci to w domu działało.
Dobra.
I za każdym razem, tak?
No nie, tylko sprawdziłem raz, tylko próbę przeprowadziłem w domu, także wiesz. Dobra. Słychać, że przekaźniki zakończyły, a niestety dalej stroi.
Co panowie robią, jeśli można wiedzieć?
Bawią się tymi drutami.
No właśnie widzę, tylko co.
Krótkofalarskie urządzenie i testujemy taką skrzynkę antenową, takie urządzenie, które
Antena.
Aha, i to.
dopasowywuje kawałek drutu do jakiegoś tam pasma działania.
No proszę bardzo. A i to trzeba było to uciec z tego, z miasta?
Najlepiej, najlepiej. Mniej zakłóceń.
Zakłóceń nie ma.
No. No, mojego kolegi tata się bawił w krótkofalarstwie, jak do podstawówki jeszcze tam z 30 lat temu chodziłem, to pamiętam, że antenę na bloku miał taką wystawioną
O.
A jak się kolega
podobno.
A jak się nazywa?
nazywał?
Sasak się nazywał.
Andrzej.
Andrzej.
<laughs>
Nie wiem, czy jeszcze żyje ten człowiek, także
No też nie mieliśmy z nim kontaktu już przynajmniej z 10 lat.
Też nie wiem.
Ale pamiętam, że miał w pokoju swoje biurko.
Tak.
Teraz próbę zrobiliśmy, podpiliśmy zasilanie do samochodu, żeby mieć 13,8 V, żeby wykluczyć błąd zasilania skrzynki. Dobra. I stroimy. Nie. Ewidentnie skrzynka ma problem z pasmem 80 metrów. Najdziwniejsze jest to, że skrzynka powinna zapamiętać, nie powinna stroić już, powinna mieć zapamiętane. Czemu nie zapamiętuje skrzynka? Miała mieć pamięci. Nie powinniśmy ponownie stroić.
Tak, masz to dopięte.
Tylko pstryknięcie.
To idzie szybko.
No, to idzie szybko właśnie.
To jeszcze jedną próbę zrobimy, dopniemy dłuższy kabel antenowy.
Dużo dłuższy?
No nie wiem, co masz? Masz jakiś przedłużacz, żeby beczką się dopiąć antenowy?
Aha, antenowy kabel.
Mam 20-metrowe kable, także...
No, dawaj.
To na sztukę nawet.
Na sztukę, tak.
Kolejny pomysł, kolejna próba, dłuższy feeder. Dopiliśmy do feedera 10 metrów, 20-metrowy i rozłożony jest, nie wiem, ale luzem.
Luzem.
Jest zwinięty w kłąbek, czyli...
Muchy luzem.
O, skrzynka bardzo szybko zestroiła, ale niestety brak odpowiedzi ze skrzynki, że jest zestrojone. Trzeba by zmierzyć czas, ile to mierzy, czy jest stały ten czas oczekiwania.
No dziwne, bo jeśli zestroiła i przekaźniki już nic nie robią, to znaczy, że stwierdziłaś, że jest poprawnie, tak?
No tak.
Tylko...
Ale nie da informacji zwrotnej, że jest poprawnie.
No właśnie, właśnie, ciekawe czemu.
Dobra, róbmy teraz jeszcze manewr w tym kierunku pod anteną.
I ona już nie kontynuuje strojenia. Po prostu jakby ona się programowo wysypała, że widzisz, nie kontynuuje strojenia w tym paśmie.
No ja rozumiem. No.
Bo teraz się SWR zmienia, jak Grzesiek ciągnie.
Tak. Aha, bo ty widzisz faktycznie ten SWR.
No, bo się rusza SWR.
Czyli cały czas radio nadaje dalej.
Tak, no, nadaje.
Dobra, jeszcze raz ją zapuść.
Tak, popsuł, zmienił się SWR, tak?
Popsuł się SWR.
Okej, SWR jest niski, czyli dostroiła i nadaje, a jednak coś tu jest ewidentnie
Zestroiło.
No.
porypane. Reset radia i reset skrzynki.
No.
Teraz pytanie, czy to jest skrzynka, czy radio?
No właśnie.
Trzeba by drugie radio i jeszcze raz tą samą próbę zrobić.
No ale właśnie widzisz. Nic. Wniosek taki, że trzeba po prostu używać dipola 2x19,5 metra zestrojonego do pasma 80 metrów, a do innych pasm <laughs> stroić skrzynką. I to wszystko, no.
Z gówna bata nie ukręcisz.
O, cały komentarz.
Znaczy nie, ale jeszcze mimo wszystko.